Bo jeżeli faktycznie weźmie to sobie do serca, że stracić może tylko 100% i wpakuje tam nie wiadomo ile kasy, gdzie tak na dobrą sprawę będzie to znacznie więcej, niż mógłby sobie pozwolić, to to już się robi aż 100%, nie? Tak samo w drugą stronę, w momencie, kiedy zarobiłeś już coś, ale to nie są zyski, które są zrealizowane, tylko są po prostu na giełdzie, bo cały czas trzymasz jakieś pozycje, to też pytanie, ile z tego możesz stracić, no bo stracić z tego kolejne 100%, znaczy to samo 100%, to też głupio, nie? I finalnie wyjść, nie wiem, mogłeś mieć, nie wiem, 200 koła, a włożyłeś z tego dychę, znaczy włożyłeś dychę, mogłeś mieć 200 koła i tak nic nie wypłaciłeś, tylko nawet te 200 koła później uwaliłeś. To też głupio.
W ogóle też jest tak, że też mi jeszcze to przyszło do głowy. Zobaczcie, mieliśmy najgroźniejszego wirusa na świecie i były te spadki. Ludzie na przykład od tamtych lat zaczęli sobie budować kapitał, nie tylko na krypto, ale krypto może być jednym ze składnikiem tego portfela, tego majątku, który budowałeś od tamtego czasu. Jak patrzę na akcje, jak patrzę na to wszystko, co się dzieje też na rynkach tradycyjnych, no to nawet jeśli ktoś miał hajs z przeznaczeniem na to, by podjąć jakieś ryzyko związane z inwestowaniem, no to teraz pewnie ma nietęgą minę po tych wszystkich spadkach, bo wiecie, każda osoba, albo przynajmniej większość, może nie będę mówił, że każda, ale większość osób, która przychodzi na rynki inwestować, nie dopuszcza do siebie takiej myśli, że coś może pójść nie tak, coś może być odwrotnie, że ja stracę. Przecież mi się to nie przydarzy.